Witam Was wszystkich gorąco. Chciałabym dzisiaj Wam przedstawić książkę, jak widzicie zatytułowaną Fiancé Marriage Visas: A Couple's Guide to U S Immigration. Jest to książka poświęcona dla osób, które wstąpiły w związek małżeński z obywatelem amerykańskim lub osobą, która posiada zieloną kartę. Nolo to wydawnictwo, które, które specjalizuje się w tematyce prawnej. Możecie zobaczyć na stronie internetowej w w w kropka nolo kropka com również wydawnictwo dotyczące spraw finansowych, jak bankructwo, czy jak zreperować sobie historię kredytową na terenie Stanów Zjednoczonych. Generalnie wszystkie książki poświęcone są na temat funkcjonowania i życia w Stanach Zjednoczonych, więc nie ulega wątpliwości, że są to książki napisane w języku angielskim. Ja nie znalazłam żadnego tłumaczenia na inne języki. Tutaj może nie będzie widać, ale to jest tak mniej więcej jak w środku jest napisana cała książka w kolumnach. Czyta się bardzo łatwo, jest napisana łatwym, e, takim bardzo przystępnym językiem. Jeżeli ktoś e, ma angielski komunikacy-, komunikacyjny, nie będzie, komunikatywny, przepraszam, nie będzie miał e, problemu ze zrozumieniem. Oczywiście jakieś, jakaś terminologia, e, termina, terminologia z prawa imigracyjnego może stanowić problem, ale w kontekście na pewno zrozumiemy, a jeżeli nie, to podejrzewam, że na końcu mamy tak samo e, słowniczek. Zaraz zobaczymy. Tak, mamy tutaj opisane termi-, e, terminologię, e, co na przykład jest summary exclusion albo time bars, czyli wszystko mamy tak jak e, w słowniku wypisane. Na końcu też jest zestawienie, co na przykład są tak zwane checklist, czyli wszystkie dokumenty. Jeżeli ktoś zakupi taką książkę, to można sobie właśnie tą, tą stronę, jest ona tutaj tak lekko podziurkowana, można ją sobie wyrwać, przypiąć na pierwszą stronę dokumentów i e, odznaczać dokumenty, które już mamy. E, książka jest naprawdę moim zdaniem e, wysokiej klasy i wysokiej jakości. E, z tej serii tutaj można jeszcze dodać, że U S Immigration Made Easy to jedna z książek wydanych, później Becoming a U S Citizen, How to Get a Green Card, czyli jest tego wiele. Oczywiście to jest, moim zdaniem z takich książek jest najlepiej korzystać dla własnej informacji w momencie, kiedy idziemy do prawnika, żeby wiedzieć, co się dzieje, być w stanie zrozumieć osobę, która nam pomaga i przede wszystkim, żeby komunikacja między nami była łatwiejsza. Nie znaczy się to, że my będziemy wszystko y, załatwiać, tylko po prostu, żeby, żeby, tak jak wspomniałam, ułatwić komunikację między osobami, które nam pomagają, a dla nas samych, y, żebyśmy nie mieli żadnych problemów z przygotowaniem dokumentów i żeby można było to zorganizować w sposób jak najszybszy i jak najskuteczniejszy, omijając wszelkie możliwe błędy, co jest naprawdę ciężkie w tych sytuacjach, bo jest, co jest no, na pewno ciężkie, bo wypełnianie dokumentów, ich przygotowanie jest naprawdę wymagane, aby było zrobione bardzo precyzyjnie. No i niestety, ale trzeba się do tego bardzo przyłożyć. Myślę, że to by było tyle na temat tej książki. Aha, może jeszcze wspomnę, że więcej informacji na temat Nolo możemy wejść na stronę internetową w w w kropka nolo kropka com i tam zobaczyć, jakie są jeszcze inne książki wydawane. A ta książka to jest szósta edycja. W sierpniu, czyli już w tym miesiącu, powinna się ukazać nowa edycja z nieco inną okładką, koloru zielonego. I będzie to tego typu, tego samego typu książka, tylko po prostu wznowiona o te zmiany w prawie imigracyjnym. Czyli może zawierać troszeczkę więcej informacji, bądź też zmienione. Ja jeszcze powiem tylko króciutko na temat organizacji całej książki. Jeżeli na przykład weźmy pod uwagę, tutaj są różne rozdziały zatytułowane, co na przykład się dzieje, jak aplikować, jeżeli nasz fiancé, czyli osoba, z którą jeszcze nie jesteśmy poślubie, poślubieni, chce wstąpić w, w związek małżeński z nami, a jeżeli my jesteśmy obywatelami albo odwrotnie, jak aplikować z Polski czy z innego kraju, bądź też jak złożyć to i pobrać się na przykład w Polsce, czy też aplikować z Polski, pobrać się w Stanach. No, no i, i po prostu bardzo dużo informacji jest tutaj rozważanych. No i tutaj tak jak w, na przykład weźmy pod uwagę Overseas Fiancé of U S Citizen, czyli mamy tak, jakie są warunki, czyli tutaj jest podany jako pierwszy punkt The fiancé visa option. You must marry in the United States. The green card application will be separate, czyli tutaj jest po, podana opcja dla narzeczonego. Jakie są opcje, czyli musisz pobrać się, aplikujesz w Polsce, ale pobierasz się w Stanach. No i aplikacja o zieloną kartę będzie rozpatrywana oddzielnie, czyli nie w momencie, kiedy składamy aplikację w konsulacie za granicą, tylko w momencie, kiedy przyjeżdżamy do Stanów, jesteśmy już po ślubie, składamy dokumenty i wtedy cały proces ubiegania się o zieloną kartę przebiega. No i tutaj jest na przykład the tourist visa option. Jest, jeżeli ktoś na przykład przyjeżdża na zieloną kartę, na wizę turystyczną tutaj do Polski, z Polski do Stanów i, i w jaki sposób to, to wszystko rozegrać i, i czy po prostu to jest najlepsze wyjście, czy, czy być może jest coś innego, prawda? No to tu jest troszeczkę tak, jak wspomniałam, na temat różnych opcji. Są, jest ich, jest ich mnóstwo, dlatego tak, tak ważne jest po prostu tak ważna jest po prostu pomoc adwokata tak samo przy tym, żeby, żeby po prostu dobrze wszystko dopasować, bo jakby nie było, każda sprawa jest indywidualna i każda ma, każda ma jakieś swoje zakręty. I teraz tak, w następnym e, mamy tutaj opis, mamy tutaj podane formy, jakie wy, należy wypełnić. Jest to forma I sto dwadzieścia dziewięć, którą wypełnia się e, Petition for Alien Fiancé, czyli osoby, która jest narzeczoną bądź też narzeczonym osoby mieszkającej w Stanach. No i tutaj mamy tak. Part A, czyli część, część A, część A i part B, czyli tutaj. Jest to, pyta nas tutaj o różne takie informacje podstawowe, jakby się wydawało. Nazwisko, imię, adres. No i tutaj trzeba zaznaczyć, czy jest single, czy divorced i, i podać detale. Ale do czego zmierzam? Tutaj na poprzedniej stronie mamy wszystko napisane. Pytanie pierwsze. Question jeden. The U S citizen fiancé must enter his her last name, surname in all capital letters. No moim zdaniem jest to takie ważne, ponieważ niby tutaj piszę to na aplikacji, żeby wypełnić in caps, ale to jest coś bardzo łatwego do pominięcia, bo już następne first name and middle name pisze się tak zwanym sentence case, czyli pierwsza wielka litera, a później już e, z małych. No i tutaj jest po, objaśnione krok, krok po kroku. Self-explanatory, to znaczy, że to jest e, coś typu adres, czyli trzeba tutaj opisać. No i to są bardziej takie e, tutaj drugie, drugie pytanie. Nie widać tego może za dobrze, ale part A, drugie pytanie self-explanatory, to jest coś takiego, jak trzeba podać na przykład datę urodzenia, czy, czy też e, swój adres.
Więc ja, ja będę chciała przygotować jeszcze więcej filmików na ten, na ten temat. Jeżeli Was to interesuje, jakieś sugestie macie, pytania, to, to bardzo Was proszę o piszcie na dole pod swoje komentarze lub też co chcielibyście widzieć w moich filmikach, czy, czy sugerujecie po prostu jakieś inne rozwiązanie. Bardzo, bardzo będę to, to cenić. A na dzisiaj kończę. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i dziękuję bardzo za oglądanie mojego filmiku.